Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale z Dawidem na ryby. Dzisiaj jestem na Świętej Wodzie okręgu radomskiego, czyli na Jagodnie, zbiornik No Kill. No i cóż, naprawdę na razie bardzo dobre wrażenie. Jestem już godzinkę. Yy, trzy brania, dwa zacięte, zaraz zobaczycie co. Więc naprawdę jak na razie jest fajnie. Mam nadzieję, że zaraz jeszcze się rozkręci. No cóż, no nie ma co gadać, zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o zanętę, użyję dzisiaj Gratrixa Lorpio na płoć. Yy, tutaj jest część pomieszana z ziemią i ją poślę z procy. Natomiast tutaj mam w worku, potem ją przesypię do pudełka, yy, czystą zanętę, która będzie w koszykach leciała. Tutaj dodałem też martwej pinki zamrożonej, żeby nie rozłaziła się ani nie wchodziła w muł. No a na drugiej wędce do metody będzie standardowo Sonu Baits. No i zobaczymy, co tutaj przyniesie. Pierwszy zestaw wygląda następująco. Standardowo metoda Q M F, koszyczek. I tutaj malutki haczyk bez zadziora. Tego chyba nie zobaczycie, tutaj nie wolno łapać na zadziorowe haczyki. Dlatego zawiązałem taki mały haczyk bez zadziora. Z dumbbellsem pomarańczowym Orange Chocolate Wafters. Podnęcimy pelecikiem, no i zobaczymy, może przyniesie to jakiś efekt. No i zobaczcie, dumbbellsik przyniósł efekty. Piękny jasio. Wezmę go na matę, żeby nam nie upadł. Pierwszego nie zaciąłem, opuściło, ale nie udało się wciąć, a teraz udało się złapać. Cykamy fotki i puszczamy rybkę. No i zobaczcie, dwa brania w tym samym czasie. Jeden ten jazik, którego widzieliście, no i od razu potem certa. Zamknąłem jazia w macie, żeby nie wypadł. No i już puszczamy. Niech wracają. Jaź czterdzieści centymetrów, certa trzydzieści dwa.
Zaczyna mi się podobać, fajnie. Chwilę temu miałem kolejne branie na dumbbellsa, na wędce xplode. Niestety rybka spadła. No widzicie, w jaki sposób łowię hangery yy, i sygnalizatory, pomimo że ma, jestem na, federze, na federze. No ale niestety, no nie, nie jestem sam dzisiaj, więc muszę się nie tylko na wędkach skupiać, dlatego taki relaksik. Już niech będą na tych hangerach. Jest taki wiatr, że nie da się bombki po prostu założyć. Co do zanęty, to tak jak mówiłem, tutaj już zmiksowałem sobie. Mam y, odrobinę ziemi wsypaną do tej zanęty pod białe robaki, pod pineczkę. No a tutaj Sonu Baits Match Method Mix, jeszcze z zawodów ostatnich niedzielnych mi zostało. No i miejmy nadzieję, że przyniesie to coś fajnego. Na razie jestem zadowolony. Jest drugi piękny jazik. Znowu na dumbbellsika. Punktowe rzucanie jednak daje efekty. Drugi naprawdę bardzo ładny. Troszkę mniejszy niż tamten. No i szybko do wody. No jak widzicie, tutejsze jazie naprawdę polubiły metodę i dumbbellsy. Kolejny, piękny. No myślę, że też mniejszy od tego pierwszego, ale wspaniałe są. Naprawdę, trzydziestki spokojnie. Niech wraca. I bawimy się dalej. Znowu dwa brania w tym samym czasie. Pierwszy tutaj na robaczki, tam też na dumbbellsa. No i jest. Kolejny piękny. Z tym sobie zrobię zdjęcie. Tak mniej więcej sprawdźmy, ile ma. A. Mniejszy, trzydzieści pięć trzydzieści sześć centymetrów, więc niech szybko wraca, już nie robimy zdjęć. Płyń mały. No i kolejny jazik.
No i te rybki już takie same są właściwie. Tym razem czerwony robak. Oj, ale bardzo głęboko łyknął. Idę po patyczek i zaraz go wypniemy. No i piąty jazik, wypięty już. Piękniutki, naprawdę, bardzo ładny. Zdążyłem zarzucić drugiej wędki, dopiero ją położyłem na podpórce. I piękny odjazd na dumbbellsie. Znowu jazik, to samo. Oj, ale ten jaki gruby. O, już się wypiął. Piękny, jaki grubiutki. Wszystkie zauważyłem, że tutaj mi zostawiają po sobie pamiątkę. Są naprawdę bardzo wypchane, bardzo najedzone. Mają co tutaj jeść. No i dzisiejszy szósty? Szósty jazik chyba. To samo co z poprzednimi. Aj, pięknie. Japoniec. Już go podbierak mam daleko. Właśnie jestem w trakcie zmian. No a tutaj piękny, naprawdę. Zobaczcie, jaki duży. Lecimy z nim szybko na matę. Jak widzicie, troszkę popadało przed chwilą. Oj, bardzo ładny. Wspaniały karaś srebrzysty. Delikatnie wziął za, za rok pyszczka. Hop. Zobaczmy, ile ma centymetrów, bo naprawdę jest piękny. A nie taki duży, trzydzieści trzy centymetry zaledwie. Ale z przyjemnością zrobię sobie z nim zdjęcia, bo naprawdę bardzo ładnie wygląda. Fotki cyknięte. I oczywiście Pięknie. Jednak nie wytrzymałem. Przełożyłem wędeczki na szczytówki. To jest du- dużo fajniejsze łowienie. Nie, nie, nie tak jak hanger, bombka. To jest naprawdę dużo lepsze widzieć na szczytówce wszystko. Długo się nie mogłem do tej metody przekonać, ale jak widzicie teraz wróciłem. No i zobaczymy. Po deszczyku. Nieraz było tak, że po deszczyku fajnie rybka się ruszała. No ale tutaj fajnie się ruszała przed, więc boję się, że może to zepsuć troszkę wyniki. No ale czekamy. No i kolejny pan Jaś. Dwóch ostatnich wam nie nagrałem. Podobnej wielkości wszystkie. Więc szybko do wody. Dwóch ostatnich nie nagrałem, to jest dziewiąty dzisiaj. No i nowy gatunek dzisiaj, krąpik. Niech płynie. No i kolejny gatunek dzisiaj, klenik malutki. W tamtą stronę. Ach. Trzynasty jaź dzisiaj. Naprawdę ten połów jest rewelacyjny. Co chwila brania. Jest pięknie pod tym względem. Puszczamy go szybko. Czternasty jaź. Tego nagrywam, bo naprawdę taki wyjątkowo okrągły, chyba najbardziej ze wszystkich. Rzut na pineczkę. Nawet nie czekałem minuty. Od razu. Zobaczcie, jak pięknie odpływa. Bo mają takiego powera. Eldorado trwa. Tym razem piękne branie na czerwonego. A, to samo. Miałem nadzieję, że na czerwonego coś innego się skubnie. Ale stety lub niestety jaś. Kolejny taki pod czterdzieści. No ładniutkie są te jazie. Ale to już osiemnasty chyba, więc robi się to troszkę monotonne. Sam się wypiął. Płyń. Ach.
Czerwony robak, no i mamy Japończyka. No i taki karasik. Zupełnie inne branie. Jazie bardzo agresywnie biorą, a on delikatnie przygiął, popuścił, przygiął, popuścił już tak konkretnie i wtedy zaciąłem w tempo. No i jest Japończyk, niech wraca do wody. Jest kolejny, pan numer dwadzieścia dwa, jak się nie mylę, jeśli chodzi o jazie. Taki sam jak wszystkie, no cóż, no ale naprawdę, widzicie, jak pięknie walczą. Zabawa jest przednia. Kolejny gatunek dzisiaj, tym razem leszczyk. Bardzo ładny. Zaraz wezmę miarkę, aż go zmierzę, bo naprawdę piękny. Oj, oj. Zaraz nam ucieknie. A rybka ma. Już nie chcę maty moczyć, bo zaraz jedziemy. A czterdzieści sześć centymetrów, no. Bardziej wrażenie robią jego okrągłe wymiary. Cykamy fotki i puszczamy rybę.
Mhm.
No i niech wraca. czterdzieści pięć, sześć, coś takiego. Płyń po kolegów. Ale okrągły niesamowicie, naprawdę. Ach, rakieta. No i to już koniec tego wspaniałego wędkowania. Naprawdę masa brań, masa ryb, było pięknie. Myślę, że to jest mój najlepszy połów z wody P Z W w życiu. dwadzieścia trzy jazie i to ładne jazie, naprawdę. Wszystkie były ponad trzydzieści centymetrów, największy tam około czterdziestu miał. Certa, trzy krąpie, bardzo ładne, grube, większy leszczyk, blisko pięćdziesiąt centymetrów.
Klenik mały. Co tam jeszcze było? Trzy, dwa piękne karasie, jeden się wypiął. Niestety, no naprawdę było pięknie, mnóstwo brań. Co ciekawe, na metodę było więcej niż na robaki. Dużo częściej brały na dumbbellsa niż na czerwonego lub pineczkę, no co mnie naprawdę zaskoczyło. Ale no naprawdę, było pięknie. Gdyby nie bezzadziorowe haczyki, na pewno by był, myślę, wynik co najmniej o dziesięć ryb wyższy, bo sporo ryb spadło. Często było tak, że miałem dwie ryby w tym samym momencie i jedną gdzieś tam odłożyłem wędkę przy zacięciu, to już ryba spadła. Z drugiej wtedy się poluzowało też, wiele nie trzeba i też spadały te ryby. Ale naprawdę mnóstwo, mnóstwo brań, mega jestem zaskoczony pozytywnie tym łowiskiem. <laughs> Powiedziałem sarkastycznie na początku, że święta woda, ale teraz i dla mnie jest to święta woda, bo genialnie, genialnie się łowiło. Na pewno tam wrócę. Mam nadzieję, że materiał się spodobał. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, cześć!